Jak najlepiej zdobyć coinsy, już mi Harta podwiedzieli. Tak, tutaj tak robimy. Kupujemy takich zawodników. Oni kosztują 700, 1200, 2000, 200, przepraszam, 800, 950. Wszyscy oni kosztują. Potem sprzedajemy je za Joe Harta na przykład 6000, Buffona 6000, Schweinsteigera za 10 tysięcy i mamy zysk na jednym 5700, 5000 na jednym bramkarzu. Więc się bardzo opłaca. To jest jak najlepiej, tak właśnie chyba najlepiej zarabiać coinsy w tej Fifie. Ja tak myślę i dużo osób by tak samo powiedziało, że to jest najlepszy sposób na zarabianie coinsów. Teraz zrobimy tak. Przepraszam was chwilę, przerwę filmik. Jak będę już miał kupiony jakiegoś zawodnika z tych, to włączę od nowa i nagram wam dalej. Na przykład do Gigi Buffona brakuje mi zaledwie 18 minut, więc za 18 minut się widzimy.